Will Hunting, dwudziestolatek, mieszka w biednej dzielnicy, ale pracuje w prestiżowym miejscu, w Massachusetts Institute of Technology. Jest tylko jeden haczyk. Jest tylko woźnym, który szoruje uniwersyteckie korytarze. Pewnego dnia podczas sprzątania korytarza zauważa na tablicy skomplikowane zadanie matematyczne. Przygląda mu się z ciekawością. Zostało tam umieszczone przez miejscowego profesora Geralda Lambeau. Obiecał każdemu, kto rozwiąże to twierdzenie do końca semestru, publikację w uniwersyteckim czasopiśmie i swój szacunek.
And the person to do so will not only be in my good graces, but also go on to fame and fortune by having their accomplishment recorded and their name printed in the auspicious MIT Tech.
Każdy zainteresowany mógł podejść do tablicy i zapisać rozwiązanie. Willa to zadanie bardzo intryguje. Cały dzień nie może przestać o nim myśleć. W końcu rozwiązanie tego problemu pozwoli mu w przyszłości polecieć na Marsa, a nawet hodować tam ziemniaki. Tego wieczoru w barze tak bardzo pochłania go rozwiązanie, że zostawia nawet swojego przyjaciela i biegnie do swojego nędznego małego domu, aby spędzić noc na rozwiązywaniu twierdzenia. W domu, zamiast używać tablicy, używa lustra w łazience, aby wygodnie wycierać błędne rozwiązania. Po pewnym czasie odnosi sukces. W weekend przyjeżdża do pracy i między myciem podłóg zapisuje prawidłowe rozwiązanie na tablicy. Kilka dni później profesor znajduje anonimowe rozwiązanie na tablicy. Nie może uwierzyć, że jednemu z jego studentów udało się tak szybko rozwiązać najtrudniejsze twierdzenie i bardzo chce się dowiedzieć, kim jest ten geniusz.
Who did this? Jack? Wasn't me.
Tego wieczoru Will spędza czas ze swoimi przyjaciółmi. Mijają grupę ludzi, a jeden z nich obraża dziewczynę. Will rozpoznaje tego faceta z dzieciństwa. Kiedyś go prześladował. Prosi przyjaciela, żeby zatrzymał samochód i wychodzi bez zastanowienia. Hunting uderza faceta prosto w twarz i wybucha bójka między grupami. Kiedy przyjeżdża policja, przyjaciele Willa próbują odciągnąć go od przeciwnika, ale jest już za późno. Will zostaje aresztowany. Następnego ranka profesor Lambeau wygłasza wykład dla dużej klasy.
Well, by no stretch of my imagination do I believe you've all come here to hear me lecture, or rather to ascertain the identity of the mystery math magician.
Wszyscy są ciekawi, kim jest geniusz, który rozwiązał problem, ale nikt nie odpowiada.
Well, I'm sorry to disappoint my spectators, but
Profesor postanawia wtedy dać studentom jeszcze bardziej skomplikowany problem. Taki, nad którym on i jego koledzy próbowali pracować od ponad 2 lat.
And there is a problem on the board right now that took us more than 2 years to prove.
Tymczasem Will wychodzi z posterunku policji i mówi swojemu przyjacielowi, że za tydzień ma rozprawę. Wieczorem idzie na swoją zmianę i ponownie widzi na tablicy prosty problem. Zaczyna go szybko rozwiązywać, starając się skończyć, zanim ktokolwiek go zauważy. W tym momencie profesor wychodzi ze swojego gabinetu.
What do you do?
Sorry.
That's people's work. You can't graffiti here. Don't you walk away from me.
Lambo próbuje złapać Willa, którego myli z wandalem, ale Will szybko znika. Profesor wraca wtedy do tablicy i zdaje sobie sprawę, że ponownie została zapisana prawidłowa odpowiedź.
Oh my God.
Tego wieczoru po pracy Hunting wraca do baru ze swoimi przyjaciółmi i mówi im, że został zwolniony. Teraz nie może uczęszczać na uniwersytet i rozwiązywać problemów.
Why did you get fired, Will? Come on.
Management was restructuring.
Następnego dnia profesor Lambo postanawia odnaleźć tajemniczego geniusza. Idzie do biura woźnych, żeby znaleźć Willa.
Yeah, what can I do for you?
I just need the name of the student who works here.
Pracownicy myślą, że profesor chce złożyć skargę na sprzątanie, więc nie od razu podają nazwisko Willa.
Asshole.
Ale później dowiadują się, że Will nie pracował dobrowolnie. Były to prace społeczne zlecone przez sąd. Dziś ma się odbyć rozprawa Willa. Profesor wchodzi na salę sądową i widzi Willa broniącego się z doskonałą znajomością prawa i socjologii.
By the Constitution of the United States, this is the same document which guarantees my liberty.
And don't tell me about the Constitution of the United States.
Now, liberty, in case you've forgotten, is the soul's right to breathe.
Sędzia odczytuje wszystkie jego zarzuty. Pomimo usilnych starań Willa, aby się obronić ze względu na dużą liczbę wykroczeń, zostaje jednak wysłany do więzienia.
You're going in. Motion to dismiss is denied. $50,000 bail.
Thank you.
Jakiś czas później Will ma gościa. To profesor Lambeau, który informuje go, że sędzia zgodził się go zwolnić za poręczeniem osobistym. Są tylko dwa warunki.
The fuck do you want?
I'm Gerald Lambeau.
Po pierwsze, Will musi co tydzień i uczyć się zaawansowanej matematyki. Po drugie, musi również raz w tygodniu spotykać się z terapeutą, aby pracować nad swoimi skłonnościami przestępczymi.
And I'm responsible to submit reports on those meetings.
Will jest pewien, że nie potrzebuje terapii, ale zgadza się na umowę, żeby odzyskać wolność. Will zostaje zwolniony z więzienia i zaczyna uczęszczać na sesję z profesorem. Z łatwością rozwiązuje problemy, a Lambo jest pod wrażeniem.
Ale terapia nie idzie tak gładko. Profesor zaprosił różnych specjalistów, aby znaleźć tego, który będzie najlepiej pracował z Willem. Pierwszy psycholog wpada w szał, gdy Will wyśmiewa jego książkę, którą przeczytał w jeden wieczór przed sesją.
Hey, you know something? I can't do this pro bono work anymore. It's not worth it.
Drugi psycholog podchodzi do tego bardziej poważnie, używając hipnozy, aby uśpić Willa.
Where is it touching you?
It's touching me down there. Hey, afternoon delight.
Ale jak się okazuje, to też nie działa. Lambo prawie się poddaje, ale potem przypomina sobie faceta ze swojego akademika, który może być w stanie pomóc Willowi. Nazywa się Sean Maguire.
Maureen, stop their oral fixation for a moment and join us.
Lambo wchodzi do biura Seana i opowiada mu o sprawie Willa. Zaprasza go na kolację do restauracji, aby omówić szczegóły.
Before Nancy died.
Yeah, I'm sorry. I was in Paris. It was that damn conference.
I got your card. It was nice.
Na początku Sean nie chce przyjąć Willa ze względu na swój napięty grafik, ale profesor przekonuje go, mówiąc, że Will jest wyjątkowym przypadkiem i porównuje go do faceta z Indii, który 100 lat temu dokonał znaczących odkryć bez żadnego wykształcenia.
This Ramanujan, his genius was unparalleled, Sean. This boy is just like that.
Podczas pierwszej sesji Will zachowuje się jak zwykle, rzucając sarkastyczne uwagi i wyśmiewając terapeutę. Jednak Sean nie daje się sprowokować. Nawet gdy Will mówi, że obraz, który namalował terapeuta, to kompletne gówno, Sean nie traci panowania nad sobą. Dopiero gdy Will zaczyna wtrącać się w prywatne życie Seana, wspominając o jego żonie, Sean w końcu pęka.
If you ever disrespect my wife again, I will end you.
Time's up.
Po sesji profesor Lambeau widzi, że Sean jest zdenerwowany. Mówi Seanowi, że może zrezygnować, ale terapeuta nalega na ponowne spotkanie z Willem za tydzień.
Thursday, 4 o'clock. Make sure the kid's here.
Po sesji Sean długo myśli o komentarzach Willa na temat jego żony. Samotność go pożera. Tymczasem Will idzie na randkę z dziewczyną o imieniu Skylar z baru. Opowiada mu, że odziedziczyła dużo pieniędzy po swoim ojcu i planuje złożyć podanie na Stanford University. Spędzają wspaniały wieczór, a na jego końcu całują się w restauracji.
Nadchodzi druga sesja terapeutyczna. Tym razem Sean postanawia przeprowadzić ją nie w biurze, ale na ławce w parku. Will zaczyna swój zwykły, sarkastyczny akt, ale Sean mu przerywa. Mówi Willowi, że dużo myślał o jego słowach i teraz ma coś do powiedzenia. W oczach Seana Will jest nadal tylko małym chłopcem, który nic nie wie o prawdziwym życiu. Może uczyć się faktów o wszystkich artystach na świecie, ale nigdy nie opuścił Bostonu i nigdy nie widział ich dzieł osobiście. Potrafi cytować dzieła o wojnie, ale nigdy nie był na polu bitwy. Potrafi recytować sonety o miłości, ale nigdy tak naprawdę nie kochał, ani nie był wrażliwy wobec kobiety. Ale co najważniejsze, sam Sean nigdy nie zrozumie bólu porzuconego sieroty, dopóki Will się przed nim nie otworzy.
Personally, I don't give a shit about all that because you know what? I can't learn anything from you. I can't read in some fucking book.
Podczas następnej sesji Will milczy przez cały czas. Sean pozostaje spokojny, pewny, że Will go po prostu testuje i ma rację. Podczas kolejnej sesji Will w końcu przerywa ciszę i opowiada Seanowi sprośny żart. Zaczynają rozmawiać o związkach z dziewczynami, a Will mimochodem wspomina, że niedawno był na randce. Sean pyta, czy planuje znowu spotkać się ze Skylar, a Will składa nieoczekiwane wyznanie. Przyznaje, że nie chce zepsuć idealnego obrazu, jaki ma w głowie.
This girl's like fucking perfect right now. I don't want to ruin that.
Sean argumentuje, że Will boi się zepsuć swój własny idealny wizerunek, a nie jej. Ale o to właśnie chodzi w prawdziwych związkach. Sean opowiada osobistą historię o swojej żonie, która niedawno zmarła na raka. Opowiada Willowi o zabawnych, małych dziwactwach, które miała. Właśnie za tymi rzeczami tęskni najbardziej. Prawdziwa intymność rodzi się z akceptacji swoich wad. Aby wiedzieć, czy dokonałeś właściwego wyboru, potrzebujesz bardzo bliskich relacji. Po raz pierwszy Will słucha. Odwiedza Skylar w akademiku. Jest zaskoczona, widząc go, ponieważ nie dzwonił od jakiegoś czasu, ale zgadza się z nim wyjść.
All right,
But then maybe some other time.
like tomorrow?
Yeah, all right.
Idą na wyścigi psów i świetnie się bawią. Skylar pyta Willa, gdzie dorastał i jak. Will mówi, że pochodzi z Bostonu, ale kłamie na temat swojej rodziny. Wymyśla szaloną historię o 12 starszych braciach.
Eight? How many?
I have 12 big brothers.
You do not have 12 brothers.
No, I swear to God. I swear to God. I'm lucky 13 right here.
No.
Co gorsza, musi obiecać Skylar, że wkrótce przedstawi ją swojej rodzinie. Następnego dnia spotykają się ponownie, a Skylar pyta Willa, kiedy zdał sobie sprawę, że jego żona była tą jedyną. Sean mówi, że wiedział to od pierwszego momentu, gdy ją zobaczył. Opowiada Willowi historię o tym, jak kiedyś zdobył bilety na rzadki mecz baseballowy, ale nie poszedł, bo zamiast tego spotkał piękną dziewczynę w barze.
I sure as hell don't regret missing the damn game.
Skylar nadal nalega, żeby Will przedstawił ją swojej prawdziwej rodzinie, ale on wciąż odmawia powiedzenia prawdy. Postanawia więc przynajmniej przedstawić ją swoim przyjaciołom, w tym Chuckowi. O dziwo, Skylar od razu wpasowuje się w ich grupę, żartując i pijąc piwo ze wszystkimi. Ale pod koniec wieczoru Chuck psuje Willowi humor.
No, not tonight.
Oh, no, not tonight. Not any other night, hon. He knows once you see that little shithole, he's getting dropped like a bad habit.
Później profesor Lambeau spotyka się z Seanem w restauracji, aby sprawdzić postępy Willa w terapii. Nie jest tak naprawdę zainteresowany relacją Willa z jego przeszłością. To, co go naprawdę ciekawi, to plany Willa, teraz gdy jest pod jego opieką. Sean odpowiada, że nie zamierza do niczego zmuszać Willa. Musi on sam wybrać, czego chce od życia. Profesor Lambeau złości się i mówi, że już przedstawił Willa odpowiednim ludziom.
Let's talk about the boy. Why don't we give him time to figure out what he wants?
Ale nie wie, że Chuck spotkał się z tymi ludźmi zamiast Willa, żądając zapłaty i psując umowę swoim nieodpowiednim zachowaniem.
You can speak with my aforementioned attorney. Good day, gentlemen. And until that day comes, keep your ear to the grindstone.
Tymczasem Will cieszy się wieczorem ze Skylar. Potem w jej mieszkaniu ona niespodziewanie zaskakuje go, prosząc, aby pojechał z nią do Kalifornii, gdzie planuje uczęszczać na Stanford. Will natychmiast odmawia, wymyślając mnóstwo wymówek, ale Skylar nalega. Jest przekonana, że Will po prostu utknął w swoim małym świecie, gdzie nie ma konkurencji i boi się nowego. Wtedy Will wybucha. Jest pewien, że Skylar po prostu się z nim bawi, że zawsze będzie dla niej tylko przelotnym romansem, bo jest biedny.
Why are you saying this? What is your obsession with this money?
Skylar mówi mu, że gdyby musiała wybierać między żyjącym ojcem a jego spadkiem, zdecydowanie wybrałaby ojca. Ona też się boi, ale chce być szczera z Willem, podczas gdy on nie.
Will protestuje, ale wtedy Skylar przypomina sobie o jego nieistniejących braciach. W tym momencie Will całkowicie traci kontrolę. Zaczyna krzyczeć, mówiąc, że Skylar nigdy nie chciałaby poznać prawdy o nim. W końcu jest sierotą, a ludzie torturowali go jako dziecko. Skylar we łzach zapewnia go, że chciałaby wiedzieć o nim wszystko, włącznie z najbardziej bolesnymi szczegółami. A potem wyznaje, że go kocha, ale serce Willa jest już zamknięte.
I don't love you.
Will spotyka się z profesorem Lambeau. Jest zdenerwowany tym, co wydarzyło się na spotkaniu z partnerami biznesowymi i gani Willa za jego lekkomyślność. Will wybucha. Mówi, że nie jest już pewien, czy w ogóle chce tej kariery akademickiej. Komunikowanie się z profesorem jest jak tortura, ponieważ jego umysł jest o wiele bystrzejszy niż Lambeau. Lambeau mówi, że oczekiwał od Willa przynajmniej trochę wdzięczności. Kłócą się, a Will wychodzi. Później zostaje zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną w Agencji Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie obiecują mu złotą karierę. Will odmawia, mówiąc, że nie chce niszczyć życia zwykłych ludzi tylko dla jakichś ambicji politycznych.
Oh, come on. I mean, that is what you do. You guys handle 80% of the intelligence workload. You're 7 times the size of the CIA.
Wkrótce ponownie spotyka się z Seanem. Sean pyta, dlaczego Will odrzucił posadę w NSA. Will odpowiada.
So what did I think? I'm holding out for something better.
Terapeuta pyta, czy Will ma jakichś przyjaciół, z którymi może porozmawiać i czy kiedykolwiek czuje się samotny. Will wymienia sławnych filozofów takich jak Kant i Nietzsche, a Sean przypomina mu, że prawdziwe relacje można budować tylko z żywymi ludźmi. Sean pyta, dlaczego Will wybrał do pracy najpopularniejszy uniwersytet, ale kiedy pisał na tablicy, ukrywał się. Kiedy Willa zapytano, czego naprawdę chce od życia, zaczyna bredzić o tym, że nie miałby nic przeciwko murowaniu cegieł lub byciu pasterzem do końca życia. Sean rozumie, że Will po prostu go wyśmiewa i nie chce być szczery ze sobą. Wyrzuca Willa ze swojego biura.
But I ask you a very simple question, and you can't give me a straight answer.
Will jest zdezorientowany, zastanawiając się, dlaczego jest wyrzucany. Sean wyjaśnia, że Will nie jest z nim szczery i nazywa go pasterzem.
Where's your soulmate? You want to talk about soulmates? Where is she?
Dead.
Czas mija. Will dzwoni do Skylar, ale ona przestała czekać, aż podejmie jakieś poważne decyzje.
I love you.
You take care.
Po tej rozmowie Skylar w końcu wyjeżdża do Kalifornii. Will zostaje w Bostonie, pracując na budowie z Chuckiem. Tymczasem profesor Lambeau rozmawia przez telefon, mówiąc, że Will nie dotrzymuje obietnicy i że odeśle go z powrotem do więzienia.
Well, if he doesn't show up and I file a report saying he wasn't here and he goes back to jail, it won't be on my conscience.
Podczas przerwy Chuck pyta Willa, co planuje dalej robić. Will odpowiada, że nie planuje spędzić życia na rozwiązywaniu głupich równań i byciu szczurem laboratoryjnym.
Yeah, probably make some nice bank, though. Be a fucking lab rat. Better than this shit.
Planuje zostać w Bostonie i imprezować ze swoim najlepszym przyjacielem na zawsze. Ale niespodziewanie Chuckowi ten plan się nie podoba. Otwarcie mówi Willowi, że jest dupkiem, marnując swój talent. Chuck przyznaje, że każdego dnia marzy o tym, by pojawić się w domu Willa przed pracą i zobaczyć, jak jego przyjaciel w końcu opuszcza to miejsce. Tymczasem Lambeau dowiaduje się, że Will przestał uczęszczać na sesje terapeutyczne u Seana. Profesor grozi, że powie o tym sędziemu i oskarża terapeutę o pchanie Willa w kierunku życia przestępczego.
I don't care if you have a few laughs, even at my expense, but don't you dare undermine what I'm trying to do here.
Sean odpowiada, że profesora nie obchodzą uczucia Willa i że był samotny przez całe życie, nigdy nie ucząc się akceptowania miłości. Ale Lambeau nie słucha. Jest teraz paranoikiem, przekonanym, że Sean po prostu mści się na nim za jego sukcesy. Terapeuta nie może uwierzyć własnym uszom. Ten zadowolony z siebie idiota naprawdę myśli, że Sean jest o niego zazdrosny.
You think I'm a failure. I know who I am, and I'm proud of what I do.
Sean mówi, że martwi się tylko o los Willa i jego prawdziwe pragnienia, które Lambeau mógłby łatwo zniszczyć i sprawić, że Will poczuje się jak nieudacznik.
I can come back.
No, come in. I was just leaving.
Lambeau cicho wychodzi, zostawiając Willa samego z terapeutą. Sean wyjaśnia Willowi, że jego kłótnia z Lambeau nie jest osobista. Mają długą historię.
A lot of that stuff goes back a long way between me and him.
Zmieniając temat, terapeuta wspomina, że przygotował raport o Willu dla sędziego. Will pyta, czy w praktyce Seana byli inni tacy jak on. Nagle Will dowiaduje się, że przeszłość Seana jest podobna do jego własnej. Jego ojciec był alkoholikiem, który go bił. Sean powtarza Willowi, że nie jest odpowiedzialny za to, co mu się stało. Will próbuje się tym na początku popisywać, ale potem pęka i wylewa swoje emocje.
Wszystko zaczyna się układać w całość. Wkrótce Will przychodzi na swoją ostatnią sesję z Seanem. Mówi terapeucie, że zdecydował się pracować w jednej z firm poleconych przez profesora i że jest zadowolony ze swojego wyboru. Sean odpowiada, że postanowił trochę podróżować i zostawia Willowi swój numer. Później tego wieczoru Will wychodzi ze swoimi przyjaciółmi, żeby świętować swoje urodziny. Dają mu samochód, który zbudowali z używanych części. Przed wyjazdem profesor Lambeau odwiedza Seana. Przepraszają się nawzajem i postanawiają pójść na drinka do baru. Tymczasem Chuck, jak zwykle, podjeżdża do domu Willa i odkrywa, że jego przyjaciela nie ma. Chuck jest zachwycony, tak jak w swoich starych snach. Will zostawia notatkę dla Seana w skrzynce pocztowej. Terapeuta otwiera ją i dowiaduje się, że Will rzucił pracę w firmie i wyjechał do Kalifornii, aby być ze Skylar. W notatce używa tego samego zdania, którego Sean użył, gdy powiedział swoim przyjaciołom, że odpuścił mecz baseballowy, aby spotkać swoją przyszłą żonę.